Statek na morzu. Statek na morzu mówi o naszej chwale, o naszej wielkości, o naszym pięknie. Morze nie jest naturalnym miejscem. Nie jest naszym naturalnym miejscem. My nie mieszkamy w morzu, ale my opanowaliśmy morze, tak wielkie morze, oceany, wodę. My możemy opanować takie sfery. To mówi o naszej chwale, ten statek, zwieńczenie, wieniec naszej istoty. Gdy zabrać te wszystkie negatywne i słabe strony ludzkości, to jesteśmy wspaniali. I jesteśmy wielcy, piękni, wspaniali, wysocy. I ten statek na morzu, jak wieniec naszej natury.